Drodzy Państwo, kochani emeryci i renciści, jeśli macie 60 lat lub więcej, to proszę Was, usiądźcie wygodnie, bo to, co za chwilę usłyszycie, może całkowicie zmienić Waszą sytuację finansową w najbliższych miesiącach. Właśnie potwierdzono oficjalnie, od najbliższego poniedziałku startuje wypłata nowego świadczenia w wysokości 1000 zł dla emerytów. Tak, dobrze słyszycie, 1000 zł dodatkowego wsparcia, które może trafić na wasze konto, ale uwaga, to nie jest automatyczna wypłata dla wszystkich i właśnie dlatego nagrywam dziś ten materiał, bo wiem, że wiele osób może przegapić te pieniądze tylko dlatego, że nikt im nie wytłumaczył, jak należy się o nie ubiegać, jakie dokumenty przygotować i czy w ogóle się kwalifikują. Widziałem już tyle sytuacji, kiedy seniorzy dowiedzieli się o takich świadczeniach zbyt późno albo nie złożyli wniosku na czas, bo myśleli, że to zbyt skomplikowane. Dlatego dzisiaj usiądziemy razem, tak jakbyśmy pili herbatę przy kuchennym stole i wszystko sobie spokojnie wyjaśnimy. Powiem Wam dokładnie, kto może otrzymać te 1000 zł, kiedy należy złożyć wniosek, jakie dokumenty są potrzebne, na co uważać, żeby nie stracić tych pieniędzy i co najważniejsze, jak to wszystko zrobić krok po kroku, żebyście nie musieli się stresować ani biegać niepotrzebnie po urzędach. To nowe świadczenie zostało wprowadzone w ramach programu wsparcia dla emerytów, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej. Rząd zdecydował się na ten krok po wielomiesięcznych analizach pokazujących, że część polskich seniorów, mimo otrzymywania emerytury, ma ogromne trudności z pokryciem podstawowych wydatków, szczególnie w okresie rosnących cen energii, żywności i leków. I teraz najważniejsze pytanie, kto dokładnie może liczyć na te 1000 złotych? Przede wszystkim świadczenie to jest skierowane do emerytów i rencistów, którzy ukończyli 60 lat i których wysokość miesięcznej emerytury lub renty nie przekracza 2300 zł brutto. To bardzo ważny próg. Dlatego jeśli wasze świadczenie wynosi właśnie około tej kwoty, koniecznie sprawdźcie dokładnie, ile dostajecie na rękę, bo czasami różne dodatki czy trzynastki mogą wpływać na wyliczenia. Drugim warunkiem jest to, że musicie mieszkać samodzielnie lub w gospodarstwie domowym, gdzie dochód na osobę nie przekracza 1800 zł netto miesięcznie. Co to dokładnie znaczy? Jeśli mieszkacie sami, liczy się tylko wasza emerytura. Ale jeśli mieszkacie na przykład z mężem, żoną albo dorosłym dzieckiem, wtedy ZUS zsumuje wszystkie dochody w waszym gospodarstwie i podzieli przez liczbę osób.
Dlatego bardzo ważne jest, żebyście dokładnie wiedzieli, ile wynoszą wszystkie dochody w waszym domu. Trzeci warunek, o którym muszę was koniecznie poinformować, dotyczy posiadanego majątku. Jeśli posiadacie więcej niż jedno mieszkanie, dom letniskowy albo macie oszczędności przekraczające 100 tysięcy złotych na koncie, możecie niestety nie zakwalifikować się do tego świadczenia. Wiem, że to może brzmieć surowo, ale takie są przepisy. To świadczenie ma być pomocą dla tych, którzy naprawdę są w najtrudniejszej sytuacji finansowej. Nie oznacza to jednak, że jeśli macie małe oszczędności, na przykład 10 czy 20 tysięcy złotych odłożonych na czarną godzinę, to automatycznie zostaniecie wykluczeni. Limit jest naprawdę wysoki, więc większość osób nie powinna mieć z tym problemu. Czwarty warunek to kwestia nieotrzymywania podobnych świadczeń z innych źródeł. Co to znaczy? Jeśli już dostajecie specjalny dodatek mieszkaniowy powyżej pewnej kwoty, albo korzystacie z programu osłonowego, który już Was wspiera finansowo w podobny sposób, może się okazać, że te nowe 1000 zł będzie pomniejszone o kwotę, którą już otrzymujecie. Nie martwcie się jednak, to nie znaczy, że stracicie całkowicie. Po prostu urząd przeliczy Wam ostateczną kwotę tak, żebyście nie byli podwójnie wspierani za ten sam cel. Teraz przejdźmy do tego, co Was interesuje najbardziej. Kiedy i jak złożyć wniosek, żeby te pieniądze faktycznie do Was trafiły. Wypłaty startują już od poniedziałku, ale uwaga, to nie znaczy, że pieniądze automatycznie pojawią się na Waszym koncie. Musicie najpierw złożyć odpowiedni wniosek. Gdzie to zrobić? Najwygodniej oczywiście przez internet, jeśli korzystacie z platformy ZUS PUE, czyli platformy usług elektronicznych ZUS. Jeśli jesteście internetowo obeznani albo macie kogoś w rodzinie, kto może Wam pomóc, to naprawdę najszybsza droga. Logujecie się na swoje konto, wchodzicie w zakładkę wnioski i świadczenia, tam znajdziecie formularz o nazwie Jednorazowe świadczenie wspierające dla emerytów. Wypełniacie go spokojnie, krok po kroku, system Was przeprowadzi przez wszystkie pytania. Będziecie musieli podać swoje podstawowe dane osobowe, numer PESEL, adres zamieszkania, wysokość swojej emerytury, informacje o osobach mieszkających z Wami w gospodarstwie domowym oraz ich dochodach. Koniecznie przygotujcie sobie wcześniej wszystkie te informacje, żeby nie musieć przerywać wypełniania wniosku w połowie. Jeśli jednak internet to nie wasza bajka, albo po prostu wolicie załatwić sprawę osobiście, możecie oczywiście pójść do najbliższego oddziału ZUS. Ale tutaj mam dla Was bardzo ważną radę. Nie idźcie w poniedziałek rano. Wiem, wiem, wszystkim się wydaje, że jak coś startuje w poniedziałek, to trzeba być pierwszym w kolejce. Ale prawda jest taka, że w poniedziałki urzędy są oblężone, kolejki ciągną się od wczesnych godzin rannych, a czas oczekiwania potrafi wynieść nawet 2-3 godziny.
A wy, drodzy państwo, nie musicie tak się męczyć. Najlepiej jest pójść w środę lub czwartek, gdzieś około 10, 11 rano. Wtedy biur jest dużo mniej ludzi. Urzędnicy mają więcej czasu, żeby wam spokojnie wszystko wytłumaczyć i pomóc wypełnić dokumenty. Idąc do ZUS, weźcie ze sobą koniecznie dowód osobisty, ostatni odcinek emerytury albo decyzję emerytalną, jeśli ją macie, dokument potwierdzający adres zamieszkania. Może to być rachunek za prąd czy gaz oraz jeśli mieszkacie z kimś, to zaświadczenie o dochodach tych osób. Nie martwcie się, jeśli czegoś zabraknie, urzędnik powie wam, co jeszcze trzeba dołożyć i będziecie mogli przyjść jeszcze raz. Kolejna sprawa, która was na pewno interesuje, kiedy dokładnie te 1000 zł trafi na wasze konto. Jeśli złożycie wniosek w najbliższych dniach, powiedzmy do końca tego miesiąca, to według oficjalnych informacji ZUS pieniądze powinny zostać przelane na wasze konto w ciągu 45 dni roboczych od momentu złożenia wniosku. Wiem, że to brzmi długo, ale tak niestety działają procedury urzędowe. Każdy wniosek musi być zweryfikowany, sprawdzony, przeliczony. Ale są też dobre wiadomości. Jeśli wszystko będzie w porządku z waszym wnioskiem, jeśli podacie wszystkie wymagane informacje i nie będzie brakowało żadnych dokumentów, możecie otrzymać pieniądze nawet wcześniej, czasami już po 3-4 tygodniach. Dlatego tak ważne jest, żeby wniosek wypełnić dokładnie i uważnie. Jedna literówka w numerze konta bankowego, jeden brakujący dokument i cały proces się wydłuży. Teraz coś bardzo istotnego, o czym wielu ludzi nie wie i przez co później tracą pieniądze, to świadczenie jest jednorazowe, ale nie jest wolne od wszelkich potrąceń. Co to znaczy? Jeśli macie zadłużenie wobec ZUS, na przykład nieopłacone składki zdrowotne z czasów, gdy prowadziliście działalność gospodarczą, albo zalegacie z opłatami za media i sprawa trafiła do komornika, te 1000 zł może zostać automatycznie pomniejszone o kwotę waszego długu. To jest bardzo ważne, żebyście o tym wiedzieli i nie myśleli później, że ktoś was oszukał. Jeśli macie takie zadłużenia, przed złożeniem wniosku warto sprawdzić ich wysokość i ewentualnie porozmawiać z komornikiem czy z urzędem o możliwości rozłożenia długu na raty, żeby całe świadczenie nie zostało zabrane. Poza tym świadczenie to jest zwolnione z podatku dochodowego, co oznacza, że jeśli dostaniecie 1000 zł, to faktycznie cała ta kwota będzie wasza, bez żadnych potrąceń podatkowych. Jest jeszcze jedna kwestia, która budzi wiele wątpliwości. Czy to świadczenie wpłynie na wysokość waszej emerytury, albo czy może spowodować, że stracicie jakieś inne dodatki? Odpowiedź brzmi: nie powinno. To jest jednorazowa pomoc finansowa, która nie jest wliczana do waszego stałego dochodu, więc nie wpłynie na przeliczenie waszej emerytury ani na prawo do innych świadczeń, takich jak dodatek energetyczny czy mieszkaniowy.
Niemniej jednak, jeśli korzystacie z pomocy społecznej, na przykład z dofinansowania do leków albo obiadów, warto zapytać w swoim ośrodku pomocy społecznej, czy to jednorazowe 1000 zł nie zostanie wliczone do waszego dochodu przy kolejnej ocenie sytuacji materialnej. W większości przypadków nie powinno to stanowić problemu, ale lepiej dmuchać na zimne i sprawdzić wcześniej, żeby nie mieć później niemiłej niespodzianki. Chcę Wam teraz opowiedzieć o kilku prawdziwych sytuacjach, z którymi spotykałem się przy innych programach pomocowych, żebyście wiedzieli, na co uważać. Pani Halina z Krakowa, 70-latka, która żyje sama i której emerytura wynosi 1800 zł, dowiedziała się o podobnym świadczeniu pół roku po terminie składania wniosków. Nikt jej nie powiedział. Nie dostała żadnego listu, bo zakładano, że skoro jest emerytką, to sama śledzi wszystkie zmiany. Straciła wtedy kilka tysięcy złotych wsparcia. Dlatego ja tutaj dzisiaj siedzę i nagrywam ten materiał, żebyście wy, drodzy państwo, nie byli jak pani Halina. Jeśli znacie sąsiadów emerytów, przyjaciół, rodzeństwo, które również mogłoby skorzystać z tego świadczenia, proszę, powiedzcie im o tym. Wyślijcie im linka do tego materiału, zadzwońcie, pójdźcie razem do ZUS. To naprawdę może zmienić ich sytuację. Kolejny przykład to pan Józef, który złożył wniosek, ale popełnił błąd. Podał zły numer konta bankowego, przestawił dwie cyfry. Przez to pieniądze wróciły do ZUS, a pan Józef czekał i czekał, myśląc, że po prostu procedura się przedłuża. Dopiero po 2 miesiącach, kiedy poszedł do urzędu zapytać, co się dzieje, okazało się, że musi złożyć korekta wniosku z prawidłowym numerem konta. Stracił kolejne tygodnie. Dlatego błagam Was, sprawdźcie dwukrotnie, a najlepiej trzykrotnie numer swojego konta bankowego, zanim podacie go we wniosku. Przepiszcie go z karty albo wyciągu bankowego, nie polegajcie na pamięci. Jest też pani Zofia, która mieszka z córką. Córka pracuje i zarabia 3000 zł netto. Pani Zofia ma emeryturę 2000 zł. Razem w gospodarstwie są dwie osoby, więc dochód na osobę wynosi 2500 zł, co przekracza próg 1800 zł na osobę. Pani Zofia nie zakwalifikowała się do świadczenia, ale gdyby wiedziała wcześniej o tych przepisach, mogłaby na przykład przemyśleć, czy nie warto, żeby córka zameldowała się pod innym adresem, jeśli faktycznie planuje wyprowadzkę. To oczywiście nie jest zachęta do oszustwa, absolutnie nie, ale pokazuje, jak ważne jest planowanie i dokładne zrozumienie przepisów, żeby maksymalnie wykorzystać przysługujące nam prawa. Warto również wiedzieć, że jeśli wasza sytuacja finansowa zmieni się w ciągu roku po otrzymaniu tego świadczenia, na przykład odziedziczycie mieszkanie albo wasze dochody znacząco wzrosną, ZUS ma prawo wezwać was do zwrotu całości lub części świadczenia.
Dlatego nie ukrywajcie żadnych informacji we wniosku, nie próbujcie oszukiwać systemu, bo kary finansowe mogą być dużo większe niż te 1000 zł, które otrzymaliście. Uczciwie wypełniony wniosek to podstawa. Jeśli się kwalifikujecie, dostaniecie pieniądze. Jeśli nie, trudno, ale przynajmniej nie będziecie mieli problemów prawnych. Chciałbym jeszcze poruszyć kwestię terminów. Wnioski można składać od najbliższego poniedziałku, ale nie ma jednego sztywnego terminu zamknięcia naboru. Według obecnych informacji program będzie działał do wyczerpania środków, a budżet przewidziany na to świadczenie jest ograniczony. Co to oznacza w praktyce? Że im wcześniej złożycie wniosek, tym większa pewność, że wasze pieniądze jeszcze się zmieszczą w puli. Jeśli będziecie zwlekać miesiącami, może się okazać, że środki zostaną już rozdysponowane. Dlatego naprawdę zachęcam Was, jeśli wiecie, że spełniacie warunki, nie odkładajcie tego na później. Wystarczy jeden wolny dzień, godzinka w ZUS albo pół godziny przy komputerze z pomocą wnuczka i sprawa będzie załatwiona. Jeśli chodzi o samo wypełnianie wniosku, postaram się Was teraz przeprowadzić przez najważniejsze pytania, które się tam pojawią, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać. Pierwsze pytanie to oczywiście dane osobowe. Imię, nazwisko, PESEL, data urodzenia. Proste. Potem adres zamieszkania. Tutaj bardzo ważne, żeby podać adres, pod którym faktycznie mieszkacie, bo ZUS może chcieć to zweryfikować. Następnie pytanie o wysokość waszej emerytury lub renty. Podajcie dokładną kwotę brutto, którą widać na waszej decyzji albo na ostatnim odcinku. Potem będzie pytanie o liczbę osób w gospodarstwie domowym i ich dochody. Tutaj musicie podać, ile osób z wami mieszka, ich imiona, numery PESEL i ich miesięczne dochody netto. Jeśli ktoś pracuje, to pensja netto, jeśli ktoś dostaje emeryturę, to ta kwota netto. Jeśli ktoś nie ma dochodów, na przykład student, zaznaczcie 0. Będzie też pytanie o posiadany majątek. Mieszkania, domy, działki, oszczędności powyżej 100 tysięcy złotych. Musicie to wszystko szczerze wykazać. Jeśli macie tylko jedno mieszkanie, w którym mieszkacie, zaznaczycie odpowiednią opcję i tyle. Na koniec będzie pytanie o numer konta bankowego do przelewu. Tu znowu błagam, przepiszcie ten numer bardzo dokładnie. 26 cyfr bez spacji. Najlepiej zróbcie sobie kopię wyciągu bankowego i przepiszcie wprost stamtąd. I pamiętajcie, konto musi być na wasze nazwisko, nie można podać konta córki, syna czy wnuczki. Wiem, że dla wielu z Was, drodzy Państwo, wszystkie te formularze, przepisy, urzędy to jest stresujące i przytłaczające. Rozumiem to doskonale, ale chcę, żebyście wiedzieli, że to świadczenie naprawdę zostało stworzone dla Was, żeby Wam pomóc. Te 1000 zł to może nie jest jakaś ogromna fortuna, ale dla wielu seniorów to są pieniądze, które pozwolą kupić leki na cały miesiąc, opłacić rachunki za prąd i gaz w okresie zimowym, albo wreszcie pozwolić sobie na małą przyjemność, na przykład wyjście do restauracji z rodziną czy zakup prezentu dla wnuków.
To są wasze pieniądze, należą się wam, więc proszę, nie rezygnujcie z nich tylko dlatego, że formularz wydaje się skomplikowany. Jeśli naprawdę czujecie, że sami nie dacie rady, poproście o pomoc. ZUS ma w każdym oddziale pracowników, którzy są przeszkoleni, żeby pomagać seniorom wypełniać wnioski. To ich praca i obowiązek. Nie musicie się wstydzić, że czegoś nie rozumiecie. Możecie też zwrócić się do lokalnego ośrodka pomocy społecznej. Pracownicy socjalni często pomagają w takich sprawach. W wielu miastach działają też organizacje senioralne, świetlice czy kluby, gdzie wolontariusze pomagają emerytom w załatwianiu spraw urzędowych. To naprawdę nie jest wstyd poprosić o pomoc. Chcę jeszcze dodać kilka praktycznych wskazówek związanych z samą wizytą w ZUS, jeśli zdecydujecie się złożyć wniosek osobiście. Po pierwsze, weźcie ze sobą długopis. W urzędach często brakuje materiałów piśmiennych. Po drugie, jeśli macie słabszy wzrok, weźcie okulary do czytania. Po trzecie, załóżcie wygodne buty, bo czasami trzeba trochę postać. Po czwarte, jeśli bierzecie jakieś leki, weźcie je ze sobą razem z wodą, bo oczekiwanie może się przeciągnąć. I po piąte, jeśli to możliwe, wybierzcie się do urzędu z kimś bliskim, z mężem, żoną, córką, synem, sąsiadką. Po pierwsze, będzie wam raźniej, a po drugie, będziecie mieli dodatkową parę oczu i uszu, żeby upewnić się, że wszystko jest wypełnione prawidłowo. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, o waszych prawach jako emerytów i świadczeniobiorców. Jeśli ZUS odmówi wam przyznania tego świadczenia, a wy uważacie, że decyzja jest niesprawiedliwa, macie prawo się od niej odwołać. Dostaną państwo pisemną decyzję z uzasadnieniem, dlaczego świadczenie nie zostało przyznane. W tej decyzji będzie informacja o tym, jak i w jakim terminie możecie złożyć odwołanie. Zwykle jest to 14 dni od otrzymania decyzji. Odwołanie składa się do ZUS, ale rozpatruje je sąd. To brzmi strasznie, ale naprawdę nie jest. Możecie napisać odwołanie sami, prostym językiem, albo poprosić o pomoc prawnika lub doradcę w ośrodku pomocy prawnej. W wielu miastach działają bezpłatne punkty porad prawnych dla seniorów. Drogie, kochane osoby, które mnie teraz słuchacie, wiem, że to był długi materiał, pełen informacji, dat, kwot i przepisów. Ale zależało mi, żebyście mieli wszystko w jednym miejscu, jasno i przejrzyście wytłumaczone. To 1000 zł nowego świadczenia dla emerytów to realna szansa na poprawę waszej sytuacji i chciałbym, żeby jak najwięcej z was mogło z tego skorzystać. Pamiętajcie, wnioski od poniedziałku, liczy się czas, liczy się dokładność, liczy się uczciwe wypełnienie formularza. Jeśli spełniacie warunki, nie zwlekajcie. I proszę, przekażcie tę informację dalej swoim bliskim, sąsiadom, znajomym.
Razem mamy większą siłę, razem możemy zadbać o to, żeby żaden emeryt nie został pominięty. Trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i pamiętajcie, nie jesteście w tym sami. Ja tu jestem, żeby wam pomagać, tłumaczyć, wspierać. Do zobaczenia w kolejnych materiałach, w których będę Was informował o wszystkich nowościach i zmianach dotyczących Waszych emerytur i świadczeń. Ściskam Was serdecznie.